Siódma kolejka z Arturem. Niektórzy już zaczynają wątpić w Artura zdolności i umiejętności typowania, czy też przewidywania tego, co się wydarzy na boisku. Cześć, Artur.
Cześć.
Nagrywamy przed siódmą kolejką, po zakończeniu szóstej. Na początek przejdziemy, Artur, do dwóch ważnych rzeczy. Po pierwsze, twoje ręce nie są sztuczne, to możemy zdementować.
Tak, to posłyszałem, że <laughs> moje dłonie, które tutaj miałem położone na stole, są sztuczne. Nie są sztuczne, są prawdziwe.
Prawdziwe. Dotknąłem, faktycznie są prawdziwe. A teraz szósta kolejka, Artur. Nie chcę tutaj znowu dużo mówić, ale no po prostu znowu przegrałeś.
Tak, 7 na 8, no ciągle jest tam gdzieś blisko, blisko, ale jednak zawsze ciągle daleko, bo nie możesz, trzeba trafić 8 na 8, ewidentnie.
Ale ciągle daleko, bo żeby wygrać, to trzeba trafić 8.
No.
GKS Tychy pokonały Łańcut, Resovia pokonała Inowrocław, tu wszystko szło po twojemu. Starogard Gdański pokonał Leszno, Bydgoszcz wygrała ze Stargardem, przepraszam najmocniej. Politechnika Opolska z Kołobrzegiem przegrała i Poznań z Wrocławiem.
Niespodziankę mi zrobił tutaj Poznań, taką negatywną, że przegrali u siebie to spotkanie, byli osłabieni, nie było Mikołaja Stopierzyńskiego, może gdzieś tam to wpłynęło jakby. Oczywiście nie jest to usprawiedliwienie dla mnie ani dla nich. No, WKK wygrało, bilans 3-3, walczą.
Kogo byś bardziej tutaj winił? Czy Poznań, czy WKK?
Poznań, no Poznań grał u siebie, no powinien to wziąć. No. Jednak mecze domowe trzeba wygrywać.
Powinien to wziąć. Decka Pelplin Łódź wygrała Decka Pelplin, Miners Katowice z Polonią Warszawa. Tutaj również dobrze typowałeś.
Ale po dogrywce.
Postawiłeś na Warszawę. Ja tutaj po cichutku liczyłem, że Minersi wygrają i było blisko.
Było blisko, tak, było bardzo blisko. Rzut Tomasa Davisa za 3 mógł to spowodować wcześniejszy, że by wygrali, no ale dogrywka i w dogrywce jednak Polonia.
Mecz szóstej kolejki. Wigry AZS Politechnika Opolska kontra Kotwica Port Morski Kołobrzeg. Do tego meczu na chwileczkę chciałbym się zatrzymać, bo po pierwsze chyba powrót Kotwicy, chociaż w tym meczu tak to nie do końca wyglądało, żeby gdzieś tam taki pewny i spokojny powrót był, bo dopiero faktycznie gdzieś od tej drugiej połowy było widać tą znaczącą już różnicę. Ale też chciałbym się skupić na występie Piotra Niedźwieckiego, który zrobił 30 punktów i 19 zbiórek.
Tak, 30 punktów, 19 zbiórek i co najważniejsze, prawie 30 minut na parkiecie, więc jakby dla Piotra Niedźwieckiego na pewno to były bardzo duże minuty, no ale tak jak wcześniej rozmawialiśmy jeszcze przed sezonem, jest to duży transfer, wysoki gracz z pozycji numer 5, który zszedł z Ekstraklasy do pierwszej ligi, musi robić tę różnicę i w tym meczu tutaj pokazał, że Są nadal wielkie umiejętności i jest kondycja na 30 minut pełnej gry.
Drugie spotkanie, do którego chciałbym jeszcze nawiązać w tej szóstej kolejki, to spotkanie naszych sobotnich przeciwników, czyli Sokoła Łańcut z GKS-em Tychy. Tutaj 106 do 104. Tutaj typowałeś przeciwko
Darkowi, no.
Darkowi.
Darkowi. No i tak też tutaj wyglądało, chociaż Filip Zegzuła chciał na pewno tutaj zrobić wszystko, żeby było inaczej. W pierwszej kwarcie 6 na 6 za 3. W ogóle wynik jakby z NBA, tak? Obie drużyny zdobyły ponad 100 punktów. Ofensywny mecz.
Dodam, że zespół z Łańcuta 16 razy trafił zza łuku, zespół z Tych 11 razy.
Tak, ale po pierwszych dwóch kwartach zespół z Łańcuta miał 78% za 3, więc to była dopiero fenomenalna skuteczność. Skończyło się chyba 47, który i tak uważam jakby jest bardzo dobrym rezultatem w pierwszej lidze.
Kolejne spotkanie to nasze domowe starcie z przyjezdnymi gośćmi z Łodzi.
Tak, no tutaj cieszymy się bardzo, że wygraliśmy, cieszymy się bardzo, że był doping, który nas tutaj poprowadził do tej wygranej.
Opowiadaj.
No, końcówka meczu przez ciebie też nagrana, znaczy końcówka już po meczu, gdy Damian Durski, Jaden Cook razem z kibicami śpiewają, kto wygrał mecz, więc naprawdę hala tutaj bębniła i no, rewelacyjny doping, który poprowadził. No, Jaden w pierwszej połowie troszeczkę słabiej, 4 punkty, w drugiej bardzo zmobilizowany, wyszedł z szatni, 6 przechwytów.
Co tam się w szatni wydarzyło? Bo to wyglądało naprawdę, bym powiedział, niepokojąco po tej pierwszej połowie, bo tam były 4 punkty bodajże i 4 straty, czy 5 strat w pierwszej połowie Jadena, a w drugiej połowie 24 punkty.
Myślę, że mobilizacja, jak to w szatni, no, gdzieś tam męskie rozmowy między trenerem, graczami, zwrócenie uwagi, co trzeba poprawić, aby było lepiej. No i Jaden jakby też to załapał szybko, co musi zrobić, aby było lepiej. W drugiej części tego meczu już naprawdę pokazał swoją klasę. Jak nie, jak także inni wszyscy nasi gracze, bo musimy tutaj powiedzieć, że nie grał Mariusz Konopacki, który tam miał drobny ma uraz z pachwiną, ale wszyscy inni, którzy pojawili się na parkiecie, plus ci, którzy nawet nie wyszli na parkiecie, razem wspólnie dopingowali. To jest jakby wygrana całej publiczności, bo doping był niesamowity, plus jeszcze wygrana tych chłopaków.
No właśnie, co z Mariuszem?
No liczymy, że będzie gotowy już na sobotę, jakby proces jego naprawy trwa, ma tam uraz, miał uraz pachwiny, delikatne robiliśmy badania lekarskie, wszystko wykazało się, że to nie jest nic poważnego, ale oczywiście trzeba chuchać na zimne i trzeba zadbać o to, żeby był gotowy nie w każdym meczu, ale na cały sezon.
Jak wyglądają teraz przygotowania do tego kolejnego meczu z Łańcutem?
Dzisiaj, no teraz czwartek, tak?
Czwartek.
Rozmawiamy w trakcie treningu, obecnie odbywa się trening, ostatnia jednostka przed wyjazdem do Łańcuta. Jutro o godzinie 9 jemy wspólne śniadanie drużynowe. Jesteśmy zaproszeni przez jednego z naszych tutaj sponsorów, pana Marka Worzały, na wspólne śniadanie, gdzie zjemy śniadanie i następnie wsiadamy do autokaru i około 9:30 ruszymy do Łańcuta. Mieszkamy obok hali, więc jakby logistycznie wszystko nam tutaj idealnie pasuje. Kolacja, cisza nocna, rano mamy śniadanie, no i mamy trening poranny, trening na hali w Łańcucie, a potem już koncentracja już pełna i przygotowanie się do meczu, który jest bardzo późno, bo jest o godzinie 20, co znowu jakby logistycznie powrót nam powoduje, że wrócimy w niedzielę gdzieś około pewnie 8 rano.
Minersi Katowice i Polonia Warszawa 91-94 to chyba pierwsza dogrywka w tym sezonie.
Nie wiem, nie chcę tak... Znaczy Minersów chyba pierwsza, tak? Ale nie wiem, czy w ogóle w całej lidze, nie wiem. Nie wiem, nie, tak dokładnie nie sprawdziłem.
No dobrze, Minersów pierwsza na pewno.
Minersów pierwsza.
Co o tym meczu?
Myślałem, że Polonia łatwiej to wygra, ale jak patrzymy to teraz tutaj jednak obcokrajowcy znowu zrobili różnicę, tak? Że jednak tych dwóch obcokrajowców zdobywa w tej Polonii. No mamy 56 razem zdobyli, no.
56 punktów.
Adam Skiba miał rzut na jeszcze na zwycięstwo przy remisie w ostatniej akcji meczu. No szkoda, no szkoda. Trzymamy kciuki za Minersów i fajnie, żeby wygrali.
Fajnie, żeby wygrali.
Tak.
Przeszło ci już.
<laughs> Wcześniej tak, dostałem wiele takich informacji, że mają wygrywać.
Zanim przejdziemy do tego tematu, to najpierw jeszcze o tym, co się troszkę pozmieniało, co teraz za informacje się pojawiły. A więc do PGE Spójni Stargard, nowy transfer, Jakub Karolak.
Tak, zawodnik z Ekstraklasy, w tamtym sezonie gracz Startu Lublin. Kontuzjowany, wraca po kontuzji, jakby nie znalazł może miejsca albo nie chciał w tym roku jeszcze zagrać w Ekstraklasie i podpisał kontrakt ze Spójnią. Tam są na pewno na jego pozycji był problem z Kikowskim, więc na pewno go zastąpi i no jest to ogromne wzmocnienie.
No i wracając do PGE Spójni Stargard, po ostatnim meczu na konferencji prasowej Marek Popiołek. Nie wiem, dlaczego został wyrzucony z boiska. Mówi o Jarosławie Mokrosie.
Możemy powiedzieć, że my wiemy, dlaczego został wyrzucony z boiska, bo otrzymał faul dyskwalifikujący od sędziów, więc dlatego jakby nie ukończył.
Patrząc sobie tutaj z boku tylko na to zdarzenie całe, no to widzimy też na pewno dużą siłę fizyczną jednego z sędziów, który bardzo mocno po tym faulu trzymał Jarka Mokrosa, aby chyba nie dopadł do Patryka Kendla. Szybka reakcja też trenera Popiołka, który też tam znalazł się w tym miejscu, no i zażegnał to całe jakby niebezpieczeństwo, które mogło się wydarzyć później. Sędziowie tak zadecydowali i tak musi być. No nic innego tutaj nie powiemy. A dlaczego trener nie wie? No, on był bliżej. No.
Myślę, że
Tak, no nie ma co tutaj komentować bardziej.
na tym to zostawimy. Faktycznie sędziowie podjęli taką decyzję, nie ma co z nią, myślę, dyskutować ani dalej się zagłębiać, a można obejrzeć na Emocje TV mecz, czwarta kwarta, końcówka czwartej kwarty, 3:50, 3:30 bodajże na zegarze pozostało.
Tak jest. No, każdy może swoją jakąś tam opinię. Mhm.
W Żubrach Białystok również zmiany. Klubem pożegnał się Filip Stryjewski.
Tak, rozwiązano, tak jak Żubry podały w komunikacie, kontrakt za porozumieniem stron z Filipem Stryjewskim, a w jego miejsce próbują, chyba na tryoucie jest Karol Kutta, który przed sezonem przygotowywał się z Astorią Bydgoszcz. Nie jest jeszcze ogłoszony, nie jest jeszcze jakby podpisany. Pewnie Żubry go testują. No a Filipa już na pewno nie ma. Filip pewnie będzie teraz szukał jakiegoś innego klubu, gdzie będzie mógł dokończyć sezon.
I jeszcze przed samym ostatnim twoim typowaniem, kolejną szansą dla ciebie na zwycięstwo, chociaż tak jak na początku <laughs> mówiłem, coraz mniej wiary w ciebie sporo ludzi pokłada.
Tak jest.
Najlepsza piątka szóstej kolejki wytypowana przez PKO pierwszą ligę mężczyzn to Sebastian Kowalczyk, Matris Kimbrough, Jaden Coke, Jakub Patoka, Szymon Kiwilsza. Fajnie, że pokazało się na stronie ligowej również kryteria wyboru tych zawodników, także można się z tym zapoznać, bo ja sam się pytałem w pewnym momencie, jakie są te kryteria. Pojawiły się, myślę, że to troszeczkę wyjaśni teraz wiele sytuacji.
Tak jest, pojawiły się, więc gdzieś tam te nie wszystkie komentarze, które gdzieś tam były, które nie potrafiły zrozumieć, załóżmy, my też w pewnym momencie też nie wiedzieliśmy. Zostało nam to wszystko wyjaśnione i myślę, że teraz będzie to transparentnie, przejrzyście. My cieszymy się, że Jaden jest w tej piątce kolejki, doceniony za swój występ z Łodzią, oby tak jak częściej, najczęściej.
Ja myślę, że można by tak naprawdę wszystkie jego występy docenić, bo tak jak patrzyłem i tak jak wiemy, Jaden w sezonie w Polonii Warszawa nie zszedł nigdy poniżej 10 punktów,
U nas udaje mu się jeszcze nie zejść poniżej 20.
poniżej 20.
I niech tak zostanie do końca sezonu.
Także niech tak zostanie. Mamy taką nadzieję. Nie wiem, czy Artur jesteś gotowy.
Tak, no jestem gotowy. Gdzieś tam tę kolejkę też przeglądałem, patrzyłem. No są trudne mecze do wytypowania, no ale
Podejmujesz próbę, jak zawsze.
podejmujesz, no.
Inowrocław i Miners Katowice.
Inowrocław w meczu siebie. Po ostatniej porażce Muszą teraz to wygrać, mają do tego okazję, bo jednak te Minersi są jednak troszeczkę, uważam, nadal słabszym zespołem. Więc przy tej pełnej publiczności, już grając z dwoma obcokrajowcami, Noteć Inowrocław to wygra.
W Inowrocławiu. WKK Active Hotel Wrocław, Optim Energia Polska Resovia.
I tutaj zaryzykuję i postawię na drużynę z Rzeszowa, chociaż <laughs> w poprzedniej kolejce na właśnie WKK zrobiło mi, znaczy psikusa i wygrało, ale tym razem jednak tutaj stawiam, że zwycięży zespół z Rzeszowa.
Rzeszów przyjeżdża do WKK Sport Center i wygrywa.
Tak. I wygrywa.
Okej. Kotwica Port Morski Kołobrzeg, Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz.
Mecz na szczycie chyba tej kolejki, bo chyba to jest jakby taki najmocniejszy jakby drużyny. Kotwica wróciła na swój rytm. Abramczyk wygrał spotkanie ważne ze Spójnią Stargard. No tym razem postawię też tak dosyć mocno i postawię, że to Kotwica na własnym parkiecie pokona. I to będzie pierwsza porażka w sezonie Astorii Bydgoszcz.
Solvera Sokół Łańcut, DK Pelplin.
Decka Pelplin jest to...
Chciałbym... Nie zdążyłem, ale chciałem się spytać, czy znowu będziesz typował przeciwko trenerowi Darkowi?
Tak, będę nadal jeszcze tutaj w tej kolejce przeciwko Dariuszowi i myślę, że jeżeli nic nie stanie nam na przeszkodzie, jakby, nie wiem, fizycznie, że zespół nasz to wytrzyma, drużyna, to wywieziemy z tego trudnego terenu wygraną. W tamtym roku grając, tak jak trener też powiedział, że prawie 39, ponad 39 minut przegrywaliśmy w meczu z Łańcutem, a dzięki trójce Thomasa Davisa wygraliśmy. Liczę też, że będzie super mecz, super widowisko, bez jakichś kontuzji i wygramy.
Mam nadzieję, że trener Darek, jak już będziecie w Łańcucie, z tobą <laughs> porozmawia i wrócisz trochę może inaczej nastawiony. Nowimex Polonia 1912 Leszno kontra GKS Tychy.
Leszno super postawiło się w poprzedniej kolejce w Starogardzie.
Świetny występ Michela.
Świetny występ Michela, takich nowego obcokrajowca. Dodatkowo dzięki temu pewnie Szymon Ryżek będzie miał łatwiej. Troszkę więcej miejsca na parkiecie.
Też się okazało, że z Szymonem Ryżkiem nic tam groźnego się nie stało.
Ta, nie jest nic poważnego, zagrał super zawody, więc no ale Tychy są naprawdę mocne i Tychy naprawdę potrafią przepychać te mecze i wygrają. Stawiam, że tutaj Tychy wygrają.
Dużo gości typujesz.
Mhm.
Dużo gości. KKS Polonia Warszawa, SKS Fulimpex Starogard Gdański.
Słabszy ostatni występ Polonii Warszawa, ale w Starogardzie są duże problemy jakby zdrowotne i postawię tym razem na Polonię Warszawa, że Polonia Warszawa u siebie, dwóch obcokrajowców, którzy zagrają super zawody i myśl, chociaż o Jezu, no ostatnim tydzień temu mówiliśmy, że powiedziałem, że nie przegrają żadnego spotkania, ale dobra, na swoje usprawiedliwienie mówię tylko to, że nadal są tam kontuzje, więc stawiam na Polonię Warszawa.
Ja się zaczynam zastanawiać, czy wszystko jest w porządku, Artur, bo dzisiaj idziesz wa-bank, naprawdę.
Nie, ja wiem, ja mówiłem, że ten... Tak, ale tutaj myślę, że ta Polonia Warszawa.
I aż długopis przestał działać, zobacz, <laughs> na twoje typowanie.
Mhm.
Dobra, PGE Spójnia Stargard, Żubry, Abakus, Okna Białystok.
Debiut Karolaka, własny parkiet, Żubry bez wygranej, wygrana Spójni.
Wrócił długopis. Wygrana Spójni, okej. Dobra, ŁKS Kulpak Łódź, Wigry AZS Politechnika Opolska.
No to Opole ma problem z tymi kontuzjami. Ten Rutkowski ciągle jeszcze nie wraca. Ostatnio grali bez obcokrajowca, nie wiem, czy już się pojawi. ŁKS zagrał z nami fajne zawody, fajnie wyglądali. Tam był problem z Motylewskim, nie wiemy, czy się pojawi, ale własny parkiet i wygrana ŁKS-u.
Dobra, zapisuję sobie. Pamiętasz, Artur, jak jeszcze <clears throat> wspominaliśmy o Minersach Katowice i o tym, żeby to byli Minersi.
Minersi. Mhm.
Właśnie muszę wrócić do tego, co chciałem znaleźć, żeby jeszcze na koniec właśnie przypomnieć o kolejnej rzeczy, która jest dość ważna. Tego znaleźć nie mogę? A, już właśnie. Tak, to jest bardzo ważna rzecz. Bo oprócz Minersów to jeszcze od razu prośba do pana Marcina Murasa, który komentował mecz nasz. Jaden Coke. Tak się czyta to nazwisko. Czytając tak, jak pan czytał, to chyba nie chciałbym, żeby tak ktoś czytał moje nazwisko.
Nie słuchałem komentarza, byłem na tym meczu, więc nie wiem, jak był wyczytywany.
Był wyczytywany błędnie, więc dlatego tak już od razu też zwrócę uwagę, jak Minersi byli, to jeszcze Jaden.
Mhm. Nie, no na pewno pan Marcin, doświadczony komentator, komentuje też mecze w Ekstraklasie, więc na pewno gdzieś tam nas usłyszy albo ktoś mu powie i na pewno następnym razem, już komentując mecz z Pelplina, będzie wiedział dokładnie jak.
I taką mam nadzieję, bo chodzi o to, żeby faktycznie nie przekręcać gdzieś tam tych nazwisk, żeby ci zawodnicy mogli się słuchać tak jak są nazywani, tak jak się nazywają faktycznie.
Mhm.
Siódma kolejka z Arturem. Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia już za tydzień.
Za tydzień, tak jest.